Przyznawana jest już od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku.
Od tego czasu jej formuła oczywiście się zmieniała, aby uzyskać obecny kształt. Nagroda ustanowiona została z okazji Międzynarodowego Dnia Teatru i przyznawana jest za poprzedni rok działalności artystycznej. Przyznaje się ją za wybitne osiągnięcia w dziedzinie teatru w całym województwie pomorskim.
Obok trzech nagród wyróżnia-, wyróżniających najlepsze kreacje, realizacje sceniczne czy reżyserię, od kilku lat wręczana jest również nagroda dla młodego, utalentowanego i świetnie zapowiadającego się artysty. Wyróżnienie to dedykowane jest pamięci profesora Jana Ciechowicza, teatrologa, literaturoznawcy, profesora nauk humanistycznych, życzliwego i pogodnego promotora, opiekuna cieszącego się sympatią studentów, współpracowników, kolegów po piórze, teatralnych twórców i odbiorców scenicznej sztuki. Dziś jest z nami syn profesora, pan Piotr Ciechowicz, którego serdecznie witamy.
Są to nagrody indywidualne i mają oczywiście swój wymiar finansowy. Nagroda Teatralna Marszałka Województwa Pomorskiego wynosi dziesięć tysięcy złotych. Nagroda Teatralna Marszałka Województwa Pomorskiego imienia profesora Jana Ciechowicza wynosi w tym roku siedem tysięcy złotych. Natomiast nagrodę honorową za przedstawienie roku, tradycyjnie już, stanowi dzieło sztuki autorstwa jednego z uznanych artystów związanych z naszym regionem. W tym roku autorem dzieła jest Per Oskar Gustav Dahlberg. To za chwilę będzie odsłonięcie. Laureatów wskazuje specjalnie powołana w tym celu kapituła składająca się z przedstawicieli środowiska teatralnego, pomorskich mediów oraz Uniwersytetu Gdańskiego. Wszyscy członkowie kapituły poprzez życie zawodowe oraz zainteresowania są mocno związani z twórczością teatralną. Kapituła Nagrody Teatralnej Marszałka Województwa Pomorskiego za dwa tysiące rok, dwa tysiące dziewiętnasty rok w składzie Katarzyna Fryc, doktor Anna Jazgarska, profesor doktor habilitowany Zbigniew Majchrowski, Małgorzata Talarczyk, Łukasz Rudziński, Piotr Wyszomirski wyłoniła laureatów nagrody.
Beata Jaworowska, Alina Kietrys, Konrad Mielnik, Gabriela Pewińska, Renata Wierzchołowska i Władysław Zawistowski.
To już nie ma kopert, to wszystko mam napisane ja. Nagrodę Teatralną Marszałka Województwa Pomorskiego imienia profesora Jana Ciechowicza otrzymuje Monika Janik.
Dziękuję bardzo. Ja tylko, e, ponieważ spotykamy się tutaj bądź co bądź z okazji Międzynarodowego Dnia Teatru, którego świętowanie przełożyliśmy o te cztery miesiące, chciałam życzyć wszystkim wszystkiego dobrego i dużo wytrwałości w nadchodzącym sezonie, ale czuję, że ta energia, która jest dzisiaj na tej sali, dobrze nam wróży.
O, o. O.
Nagrodę Teatralną Marszałka Województwa Pomorskiego otrzymuje
Mój ulubiony, ukochany reżyser.
pan Paweł Aigner.
Brawo!
Kolejną laureatką jest pani Agata Bykowska. Zapraszamy. Gratulujemy.
Gratulacje.
Kolejną laureatką jest pani Katarzyna Figura.
Dziękuję serdecznie. Ja chciałabym powiedzieć, bardzo dziękuję. Chciałabym powiedzieć kilka słów.
Zapraszamy do mikrofonu.
Um, krótko, powiem krótko, <laughs> jak moja postać, e, pani Chybcik e, ze spektaklu w reżyserii Pawła Aignera. E, jestem bardzo wdzięczna, tak jak Małgosia Brajner powiedziała, i odczułam tę wdzięczność, szczególnie w tym, w tych trudnych czasach, dla nas wszystkich ogromną, za to, że tak jesteśmy doceniani, my ludzie teatru, kultury. Myślę, że teraz chyba jeszcze bardziej niż kiedykolwiek ta myśl, która płynie ze sceny jest, przepraszam, tracę głos, <laughs> a dostałam nagrodę aktorską. <laughs> Ale to pewnie, jak to zwykle bywa, ze wzruszenia. Cudownie Państwo mówiliście o, o tym wszystkim, o, o, o naszej solidarności, o wsparciu. Jestem bardzo wdzięczna osobiście, indywidualnie za to, jak miasto, jak Urząd Marszałkowski jak Fundusz Wsparcia wspiera nas wszystkich, po to, byśmy mogli się dalej rozwijać, po to, byśmy mogli po prostu poprawiać nasz świat, czynić go piękniejszym. Mamy ogromną rolę w tym, żeby i, i rzeczywiście jest szansa na to, że zarówno życie, jak i, jak i świat będzie stawał się lepszy przez to, co będziemy ludziom dalej przekazywać. Chciałam podziękować bardzo dyrektorowi, panu Adamowi Orzechowskiemu, za to, że przyjął mnie do zespołu Teatru Wybrzeże siedem lat temu. Był to dla mnie bardzo ważny czas. Jest ważny. Dziękuję moim wspaniałym partnerom, całemu zespołowi Teatru Wybrzeże, pracownikom, bo dzięki nim mój osobisty rozwój jako aktorki jest naprawdę wyjątkowy. W ciągu tych siedmiu lat miałam możliwość zagrania w kilkunastu, <clears throat> w kilkunastu premierach. Każda z tych prac była inna. To wpływa na to, że, że moje życie, moje prywatne życie staje się piękne. Była to najlepsza decyzja w moim życiu o tym, że przeprowadziłam się, że zamieszkałyśmy tutaj z moją rodziną na Pomorzu, na Wybrzeżu. Jestem dumna, że jestem obywatelką tego regionu. Szczęśliwa i, i mam nadzieję, że rzeczywiście ten czas za chwilę unormuje się, że ten świat będzie inny, na pewno. Już nie będzie taki sam, ale miejmy nadzieję, głęboko w to wierzę i całym wysiłkiem, cały mój wysiłek w to włożę, żeby nasze życie, nasz świat był piękniejszy, lepszy.
Dominik Nowak.
Nagrodą jest fortepiano. Zapraszamy do fotoreporterów, zapraszamy do zdjęcia.
Ja może przestawię, ja przestawię. Ja może przestawię.
Proszę.
Bo ja to ćwiczyłem <laughs> na próbie. O!
Chwila dla reporterów.
Dziękuję.
Dominik, powiedz coś!
No właśnie, to ja, ja tak powiem. Chciałem serdecznie podziękować w imieniu całego zespołu za tą nagrodę. Jest to niezwykle ważne dla nas, że otrzymujemy jakieś poświadczenie. To jest papier na to, że tą drogę, którą obraliśmy kilka lat temu i którą prowadzimy, która nie jest koniecznie zbyt prosta, ani zbyt oczywista, że warto ją um, uprawiać. Myślę, że ta nagroda właśnie potwierdza nas jako zespół, ratusz słupski, mieszczan słupskich, słupskich mieszkańców. Myślę, że ta nagroda również przypomina mieszkańcom województwa pomorskiego, że województwo nie kończy się na Trójmieście. Zapraszamy Państwa serdecznie do Słupska. dziesiątego października otwieramy nową, nową siedzibę nowego teatru. Nie za pięćdziesiąt pięć, ale też jest piękna, albo nawet najpiękniejsza w regionie tutaj Słupska. Proszę, panie marszałku, spoglądać na nas łaskawym okiem.
Gratulujemy. A na scenę zapraszamy dyrektora Teatru Wybrzeże, pana Adama Orzechowskiego.
Proszę Państwa, nie dlatego, że chcę ostatni zabrać głos, ale po prostu kończymy tu część związaną z Dniem Teatru. Zaprosimy Państwa na górne foyer. Symbolicznie otworzymy nową scenę. I ta malarnia, kto będzie chciał, będzie mógł zobaczyć przedstawienie Życie intymne Jarosława w reżyserii Kuby Kowalskiego. Więc wszystkich serdecznie zapraszamy na bankiet i oczywiście rozpoczęcie wstępu. Zapraszam jeszcze raz nagrodzonych, pana marszałka, panią Bożenę.
Bardzo serdecznie.